Dzień dobry, witajcie. Na samym wstępie, gdyby ktoś z Was się zastanawiał, gdzie ja teraz jestem, to miejsce nazywa się Beverly Gardens Park, czyli rejony napisu Beverly Hills. Po mojej prawej stronie słynne Rodeo Drive, po lewej stronie uliczki z pięknymi drogimi domami w Beverly Hills miejsca dość znane wśród turystów, bo to tam gdzie robi się te zdjęcia pod pięknymi charakterystycznymi palmami natomiast za mną jak możecie zobaczyć piękna różnorodna roślinność a ja postanowiłam, że znowu usiądę przed kamerą i trochę do was pogadam, coś wam ciekawego opowiem. Dzisiaj będzie historia, powiedziałabym trochę, no taka ku przestrodze. Historia z życia wzięta. I ku przestrodze myślę, że dla samotnie podróżujących, turystów, a zwłaszcza turystek. Wyobraź sobie, że Twoim największym marzeniem życiowym jest polecieć za ocean, polecieć do Los Angeles, zobaczyć, jak wygląda to miasto na żywo, zobaczyć to na własne oczy, zobaczyć słynne. Hollywood, no i może na przykład spotkać jakąś gwiazdę, bo przecież naoglądałaś się filmów, seriali, świat się trochę skurczył, ludzie podróżują, ludzie latają w tej wewte. Czemu by więc nie spełnić swojego marzenia? Uzbierałaś pieniądze, wszystko dopięte na ostatni guzik. Co prawda na hotel Beverly Hills cię nie stać, ale wakacje, podróż taka niskobudżetowa również może być fajna. Zbliża się ten dzień, zaczynasz się pakować, no i wszystko relacjonujesz na swoim Facebooku bądź na Instagramie tak, aby znajomi wiedzieli, co tam u Ciebie słychać, więc pojawia się zdjęcie, na przykład strój kąpielowy i okulary na walizce, za chwilę paszport w ręce na tle samolotu i w końcu lecisz. Lecisz za ocean, lądujesz w Los Angeles, lotnisko LAX, duże, Nowoczesne, odnowione. Jesteś pod wrażeniem, myślisz sobie, no, rzeczywiście, Ameryka. Za chwilę widzisz ogromną flagę USA, wręcz masz ciarki i wychodzisz na zewnątrz. Przed lotniskiem przypominasz sobie, że ktoś kiedyś powiedział, że podobno w Ameryce to jakoś tak inaczej pachnie. Wąchasz, ale nic. Jednak będziesz mieć jeszcze czas, żeby się pozaciągać tym. Amerykańskim powietrzem, teraz trzeba gnać do wynajętego pokoju. Masz tutaj dwie opcje. Komunikacja miejska. Jeśli ktoś skorzysta z komunikacji miejskiej, to bardzo szybko można zejść na Ziemię. Albo druga opcja: Uber. No i tutaj mała wskazówka ode mnie. Gdyby się zdarzyło, że na przykład w tym samym czasie ląduje dużo. Samolotów o tej samej godzinie i jest tak zwany high demand, czyli dużo osób zamawia kierowców, zamawia Ubera, to wtedy ceny są nawet podwójne i zamiast 40 dolarów można zapłacić 80 albo i nawet 100. Więc polecam poczekać poczekać nawet 30-40 minut, aż się wszystko rozluźni i nie przepłacać. Ale powiedzmy sobie, że tak, ty docierasz do wynajętego mieszkania. Mieszkanie znalazłaś gdzieś tam w internecie. Wynajmuje je miła, sympatyczna pani Polka. Wchodzisz do środka, otwierają się drzwi, no i już tak trochę dziwnie zastanawiasz się, że coś to jest nie tak, nie tak to miało wyglądać. Mieszkanie to otwarta kuchnia z living room, mała wspólna łazienka i obok pokój, w którym właśnie ty masz spędzić wakacje swojego życia. W living room są cztery łóżka dwupiętrowe, na których wylegują się ciemnoskórzy, czarni mężczyźni w charakterystycznych białych koszulkach na szerokich ramionczkach, no i do tego w jakichś gaciach. Jest gorąco, jest upał, no to dobrze, że, że nie leżą na tych łóżkach w majtkach. W mieszkaniu nie ma klimatyzacji. Jest duchota, kręci się tylko gdzieś tam wiatrak, u góry na suficie, jest brudno, no i czujesz smród potu. Pani zaprowadza cię do Twojego pokoju i tak naprawdę nie wiesz, co masz robić. Czy masz stamtąd uciekać, czy jednak zdecydujesz się zostać w tym miejscu, czy wracać do Polski, czy szukać na przykład innego mieszkania. Czy będziesz może się z panią kłócić, dyskutować, no bo nie tak to miało wyglądać i czujesz się oszukana. Nagle przypominasz sobie, że jest przecież ta dziewczyna, która ma kanał na YouTube, która pokazuje, jak wygląda życie w Los Angeles, no i dobijasz się do mnie wszystkimi możliwymi sposobami, z nadzieją, że przyjadę cię ratować, że zaproszę cię do nas do mieszkania. Zaproponuję darmowe spanie na kanapie, albo jeszcze lepiej, może akurat mamy jakichś znajomych, którzy mieszkają tuż przy samej plaży i przygarną Cię do siebie, no bo jesteś poszkodowana, a Tobie marzyło się, że będziesz biegać po jednej z kalifornijskich plaż w czerwonym stroju kąpielowym, niczym Pamela Anderson, a może trafi się jakiś... David Hasselhoff, i już nie będziesz musiała wracać do Polski. Tak, moi drodzy, to jest prawdziwa historia. Polaków, biznesmenów tutaj nie brakuje i nie jestem ani trochę zdziwiona. Czy rzeczywiście ogłoszenie w internecie, zdjęcia odbiegają od rzeczywistości? Tego nie wiem i wnikać w to nie będę. Podejrzewam, że osoba wynajmująca robi to nielegalnie. Mówię podejrzewam, dlatego że przykładowo w naszym budynku wynajmowanie wynajmowanego mieszkania jest po prostu nielegalne. Czyli nie mogę ja sobie wynająć mieszkania i podnajmować go jeszcze kilku bądź kilkunastu innym osobom. Natomiast mówię, że podejrzewam, bo może w innych rejonach miasta u innego właściciela są jakieś inne przepisy, ale w to Również zagłębiać się nie będę, natomiast jedną, jedyną rzeczą, jaką chciałabym tą osobę zapytać, jak nie ma sumienia, aby przywozić do takiego mieszkania młode, samotne, piękne Polki, aby miały spędzać tam swoje wakacje w takim mieszkaniu, z takim towarzystwem. A, no powiedzmy sobie to szczerze, z czarnoskórymi mężczyznami którzy nie robią nic całymi dniami, tylko wylegują się na swoich ryczach. I nie wiem, czy Wy również, ale ja od razu mam w głowie czarny scenariusz, że pobyt przez miesiąc w takim miejscu mógłby się dla jednej dziewczyny dobrze nie skończyć. No i jeśli już mówię o dziewczynach, też muszę powiedzieć to bardzo szczerze, bo wiecie, że jestem szczerą osobą, że jakoś szczególnie nie jest mi ich żal, bo Mamy tutaj y, takie powiedzenie: You get what you pay for. Czyli jeśli ktoś szuka najtańszego mieszkania i za miesiąc płaci tyle, co inna osoba za trzy bądź cztery doby w jakimś hotelu, to naprawdę nie można oczekiwać zbyt wiele i warunki są jakie są. No i pamiętajcie, że to po prostu jest Ameryka, i tutaj zdarzyć się może naprawdę wszystko. Zazwyczaj. Tego typu dziewczyny najlepiej, co im wychodzi, to pokazówka i sztuczne udawanie w internecie. Pokazówka przed swoimi znajomymi, przed rodziną. Są to całe sesje zdjęciowe, właśnie przed, przed Pod Palmami w Beverly Hills, sesje na plaży, sesje przy drogich samochodach, zdjęcia z siatkami, z zakupami, no bo trzeba swoim znajomym pokazać, że Kupiłaś sobie nowe koronkowe majtki z Victoria's Secret, zdjęcia na przykład z kubkiem ze Starbucksa. I tutaj muszę powiedzieć, nie wiem, czy w Polsce Starbucks jest taką oznaką bogactwa i luksusu, ale tutaj wierzcie mi, naprawdę, naprawdę nie. Obserwuję takie zachowania wiele, wiele razy w internecie i co mogę powiedzieć. Znajomi dają lajki, dają serduszka, piszą komentarze, jedni są zachwyceni, inni zazdroszczą, zastanawiają się, skąd masz pieniądze na takie e, wakacje, no ale czyż nie o to chodziło, tak? Jedyne, co tak naprawdę musisz jeszcze zrobić, to rozkminić sobie, jak dojechać do Calabasas, żeby odwiedzić słynne Kardashianki, no bo być w Los Angeles i tam nie pojechać, jak to możliwe? Jak znajomi zapytają, Pojedziesz, zrobisz sobie zdjęcie przed jakąś bramą, przed żywopłotem, pocałujesz klamkę, dasz na social media, no i będą pisać zazdro. Tak? Bo wiem, że zazdro to takie popularne słowo, czyli że zazdroszczą też by tak chcieli. Tak? Opowiadam oczywiście tą historię, wiecie, trochę tak z przymrużeniem oka, żeby się lepiej e, słuchało. E, nie chciałabym tutaj nikogo obrażać, z nikogo się naśmiewać ale właśnie opowiedzieć to ku przestrodze, bo ja sobie zdaję sprawę z tego, że ludzie mają przeróżne marzenia i my również je mamy i wiem o tym, że nie trzeba dużo pieniędzy, aby spełnić takie swoje marzenia, ale wierzcie mi, niektóre osoby są śmieszne, a wręcz żałosne. Zgłosiły się do mnie aż dwie panie, dwie dziewczyny, które w ten sam w podobny sposób opisują warunki na tym mieszkaniu. Oczywiście ja mam więcej szczegółów, ale myślę, że do niczego to nie jest nikomu potrzebne. Panie spędziły swoje wakacje, nic im się nie stało, natomiast żadna z nich nie zdecydowała się, aby na przykład usiąść tutaj ze mną i przed kamerą opowiedzieć o tym, z czym musiały się borykać i właśnie co je tutaj spotkało. Natomiast obydwie szczerze powiedziały, że nie chcą, aby rodzina i znajomi w Polsce wiedzieli o tym, z czym musiały się borykać i co je tutaj, i co je tutaj spotkało. Również chciałabym tutaj dodać, no, mamy sezon wakacyjny w pełni, ludzie podróżują, więc piszą do mnie przeróżne zapytania. I trafiają się osoby, o czym Wam już wspominałam, które chciałyby, aby je odebrać z lotniska, wspólnie spędzić razem dzień, żeby mogła je oprowadzić po Los Angeles, a w zamian na przykład oferują mi kawę. Jest to dla mnie bardzo zabawne, bo ja wiem, że te osoby nie oglądają moich odcinków. Są to osoby przypadkowe, których ja nie kojarzę z żadnych komentarzy, nie są z nami nigdy na żadnym live. Bo osoby by wiedziały, że Joanna kawy nie pije. E, także nie moi drodzy, żadnych tego typu usług nie proponujemy. U nas na kanapie się przespać też nie można. Nie oprowadzamy nikogo e, po mieście. Niestety nie. Oczywiście, jeśli są jacyś stali widzowie, których my kojarzymy, mogę powiedzieć, których znamy. I wybierają się tutaj, to my wręcz sami im proponujemy to, abyśmy się spotkali, poznali. Także to jest całkiem, całkiem inna sytuacja. Natomiast, kiedy ktoś się pojawia i pisze jeden jedyny raz, bo ma jakiś biznes i coś chce, to jest to słabe. Przyznajcie, jest to naprawdę, naprawdę słabe. Teraz przypomniało mi się, że jeszcze ostatnio pisał do mnie, tym razem pan, który również, no myślę, że młody mężczyzna, samotnie przyleciał do LA. I bardzo namiętnie, wręcz natrętnie chciał uzyskać mój numer telefonu, no bo stwierdził, że fajnie byłoby mieć kogoś tutaj na miejscu. Więc pan również dodał, że wybiera się na spacer do Skidrow i również będzie w Campton, szukał wrażeń i jakby co, gdyby mu się coś stało chciałby mieć mój numer, żeby mógł do mnie zadzwonić. Więc drogi widzu, ty bądź jakikolwiek inny, jeśli ty zakładasz, że coś ci się tutaj może stać, to siedź w domu. Natomiast druga rzecz, gdyby cokolwiek tobie bądź jakiejkolwiek innej osobie coś się stało, to pierwszą rzeczą, jaką powinieneś zrobić, jest zadzwonić na policję. A nie próbować się dodzwonić do jakiejś tam dziewczyny z internetu z nadzieją, że akurat odbierze telefon, rzuci wszystko i będzie gnać na drugi koniec miasta, właśnie do ciebie. Nie, moi drodzy, ani trochę tak to nie działa. Um, I to by było na tyle. Tyle chciałam Wam powiedzieć. Taką historią chciałam się z Wami podzielić. Jeśli ktoś z Was ma jakieś swoje przeżycia, bądź może historie swoich znajomych, właśnie takie ku przestrodze, które mogą pomóc innym samotnie podróżującym, niekoniecznie do USA, ale w jakiekolwiek inne rejony na świecie, to napiszcie, podzielcie się tym w komentarzu, bo wierzcie, że to może, to naprawdę może komuś pomóc. Ja obiecuję Wam, że w kolejnym odcinku nie będę siedzieć tak jak tutaj, jak leniwiec na ławce, a zabiorę ze sobą kamerę i pójdziemy, pójdziemy w miasto. Kończę. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa. pa.